Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na kanale ON CraveDrive, na którym prezentujemy Wam nasze produkty do Dacii. Montowana jest tutaj w to miejsce. Wygląda w sposób następujący. Pokażę Wam też zbliżenia. Bardzo fajnie komponuje się tutaj z deską rozdzielczą Dustera. Jest zrobiona dokładnie pod kształt, jest wyprofilowana, także bardzo fajnie wypełnia to miejsce. Jej głównym zadaniem jest to, żeby przytrzymywać te rzeczy, które trzymamy sobie tutaj na tej małej półeczce, żeby nam nie zjeżdżały w czasie jazdy i nie spadały z tej półki. Oprócz tego, że listwa jest bardzo funkcjonalna, to jeszcze dzięki temu, że ma tutaj bardzo fajny napis Duster, jest fajnie wyprofilowana, super komponuje się z deską i bardzo fajnie wygląda. Montaż tej listwy jest bardzo prosty, nie wymaga żadnych narzędzi, także pokażę Wam za chwilę, jak to można prosto założyć. To gumowe wypełnienie półki ma od spodu takie piny oryginalnie. Naszą listwę wystarczy przełożyć tutaj przez otwory, właśnie przełożyć te piny i wpiąć tutaj na miejsce, tutaj gdzie ta półeczka ma oryginalnie swoje zaczepy, i wystarczy to po prostu wcisnąć w kilku punktach i listwa jest gotowa do użycia. W opisie do tego filmu znajdziecie wszystkie potrzebne linki, gdzie można znaleźć nasze produkty, czyli tą listwę oraz inne produkty do Dacia Duster. Zapraszam Was bardzo serdecznie. Niedługo będziemy na kanale prezentować Wam też produkty do innych modeli Dacii, więc zapraszam do oglądania. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, widzimy się już niedługo, jak zwykle szerokości. Cześć!